Tutaj sam Paweł tym razem. Wybrałem się na przechadzkę w góry. Chciałem wejść na ten taki grzbiet, który jest widoczny przed nami, ale w końcu się wycofałem, bo nie mogłem znaleźć jakiejś dogodnej drogi na niego. Teraz widać tutaj, że od prawej jest jakieś łagodniejsze wejście, <clears throat> ale no nie widziałem tego podchodząc i w końcu stamtąd się wycofałem. Widać tam tuż, tuż na lewo od tego grzbietu, tam w chmurach jest szczyt wulkanu. Troszkę go widać odrobinkę w tym momencie. Ja teraz wracam do domu. Takim tutaj polem przecinanym kępami. Strasznie niewygodnie się po tym idzie. Co chwilkę jakieś strumyki małe albo taki bardzo podmokły teren tuż pod śniegiem. Te kępy takie nie są twarde, więc jak się po nich stąpa, żeby nie chodzić po wodzie, to też strasznie się uginają pod stopami. Ale tutaj fajnie, znalazłem jakiś trop zająca czy czegoś takiego i trochę po nim szedłem <laughs> i kurczę, i łatwiej rzeczywiście. Tutaj jakaś, to nie jest dróżka, to jest jakieś no taka ścieżka jakby bez tych kęp. Tutaj strumień taki rudy. Niektóre tu są takie czyściutkie zupełnie, a niektóre są takie rude. Aż to wygląda jak jakieś odpady chemiczne. No ale to ze względu na skały wulkaniczne prawdopodobnie. No niestety nie mogłem znaleźć jakiegoś dobrego szlaku na tę górkę, na którą wchodziłem. Na mapie po prostu są zaznaczone jednym kolorem takie ścieżki, które teoretycznie są szlakami, nawet wiodą aż do szczytu wulkanu, ale no ciężko je znaleźć i nie mają różnych kolorów, nie są oznaczone nijak w terenie, tak jak w Polsce. Także trzeba trochę na własną rękę, co czasem nie jest łatwe. Ale no już słyszeliśmy, że Islandia trochę nie jest przygotowana na turystykę. Że jeszcze parę lat temu to tu mało ludzi przyjeżdżało, a kraj jest dość duży, więc może nie widzieli potrzeby, żeby dużo przygotować tych szlaków.
No ale teraz to się zmienia. Teraz ostatnie 2 lata bardzo duży wzrost. Dużo, dużo Amerykanów przede wszystkim przyjeżdża. Chyba mają takie oferty często, jak lecą do Europy, żeby się zatrzymać na przykład na 2 dni na Islandii albo na tydzień po drodze i mają tanie bilety, więc korzystają. No. Tam widać Rif. Ładnie. Wracam tam teraz. I dalej fiordy zachodnie, a tutaj płynie taka rzeczka, no potok w sumie, miejscowy potok Froda. Idąc pod tę górę, musiałem przez niego przejść, niestety częściowo z wodą do połowy łydek, bo po prostu nie było za bardzo żadnych przejść. No to tyle. Pozdrowienia z gór. <laughs> Cześć.